Już z tej strony dzisiaj grali w Minecraft, no to cięcie celków Strings, zegarki.
Widać też, że taka praca nie jest panom obca.
No to grajmy. Dzisiaj nie będę mógł dotykać koloru niebieskiego.
No to skąd ta decyzja?
Niebieski.
No?
Nie bie... Albo o, dobra, stwórzmy nowy świat. Nazwa świata.
Ale jak prawo jazdy nie zabrałem, to
Niebieski.
dwa punkty miałem zabrane prawo jazdy, złamałem.
Niebieski. Eski.
A za co zabrali te pieniądze, te prawo jazdy?
Jest.
No i się nazbierało.
I zły piszemy. Z.
Teraz zobaczymy, czy panowie zapoznają się z instrukcją obsługi.
Ł. E. Zezwalaj na polecenia. Zasady gry.
Co tu dużo mówić?
Dobra, gotowe, gotowe.
Brawo!
Gramy to gramy.
Tak, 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 bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No ja się teraz
Czekajmy, kiedy to może się zalogować. O!
z jakimś facetem na randkę przez internet.
Już jest. Ale to jest jakaś wyspa.
Jak jest taka randka, no to ja kiedyś na to wydałem ponad trzy tysiące.
Zgaduję, że... że proszę, żeby nie dotknąć kwiatka najwyżej.
To jest niezłe.
Moim celem są diamenty. Niebieskie, niebieskie są diamenty, ale trzymać się mogę, chociaż.
Pisać na
Najgorzej jak będę przy wodzie. O!
To tyle tego naryzowałem, że no ponad trzy tysiące wydałem.
O, dobrze jestem. Dobrze się zrespiłem.
Jak ktoś tam ma większą popularność, no to żeby do niej napisać, no to trzeba wydać sto żetonów.
Myślę, że nie tak, nie najgorszy zresp.
Ja, ja młody jestem.
Bo pustyni nie ma nic niebieskiego prawie. Mam obserwację, patrzę z, ta, z góry, tylko na... Patrzę jak pro. Tutaj jest tak zrobione.
Współczujemy, że z dziewczynami nie poszło.
Pani, pani tylko patrzcie, tutaj i tam mam zrobione.
Mam nadzieję, że z klejem pójdzie znacznie lepiej.
Na patrzenie.
Ja to zacząłem smarować, naklejałem to i mi się zdaje, że miarę będzie dobrze.
Dobra, tu jest już woda. To akurat nie najgorsze. Znaczy najgorzej prawie.
To zostało nam to wysmarować ścianę To będzie
Ale tak tam nie idę. Najlepiej znaleźć wioskę albo piramidę.
wylejesz ładne
Nie wiem, czy teraz na jeden kropka siedemnaście chyba, tak, chyba siedemnaście, nie wiem.
O, bardzo dobrze, bardzo słuszna uwaga.
Ale wiem, że na siedemnaście gram.
Życie prywatne omówione, klej wymieszany.
I też wiem, jak wygląda przecież subskrybuj, jak się go dotknie.
Czas na najważniejszą, a według pana najłatwiejszą część zlecenia.
Ujujuj. Ty jak malutko przeży przeżyłem leciutko. Zanim chyba padnę zaraz.
Ona się nie zsunie.
Dobra, popatrzmy.
Z ważnych rzeczy panowie na ścianę nałożyli sporo kleju. Jest więc szansa, że przy dobrym nałożeniu filc się odpowiednio przymocuje.
Ujujuj.
Panowie rozprowadzają klej pasmą.
Tyk.
Ten się ja osobiście użyłbym wałka.
Czemu ja cały czas biegam?
Dobra, dawaj teraz ten dołek.
Majstrowie wałka nie zabrali, ale gdzie praca nie radzi, wyrównują rękoma.
Dobra. Tak przejdę akurat. Bardziej się boję, że raz, dwa, trzy, cztery serduszka.
Panowie fajnie sobie nacięli materiał, żeby im się spasowało na wałkach.
Bardziej chyba
Ci fachowcy wykazują się zaskakującą otwartością.
się boję wody raczej.
Sprawne wykonywanie zlecenia nie przeszkadza w przybliżaniu ciekawostek wnętrz.
Jak będzie wioska, to będę poratowany. Albo tutaj gdzieś... Nie no, straszne lagi tutaj są.
Ja pytałem chłopaka i mówię na przykład, żeby wejść do mieszkania, to coś tam i takie te intrygi są takie
Jak widzicie, mam trzy serduszka. Please, dajcie coś do jedzenia. Bo ja tak nie przeżyję przecież.
Gra między strasznie. Aż miło się patrzy, jak oni pracują, wiecie? Rozmawiają, pracują.
O nie, tam jest to.
coś, coś się pojawi, to fajnie do mnie dzwoni, może przyjadę Tak jak tutaj coś sprawdzić, coś orysować, coś takiego.
To co myślę? No przecież nie mam serduszek. Ty jak tam niby dojdę? I tak ja mam trzy serduszka, to padnę.
No to, to jest ciężki materiał, nie?
Zanim tam dojdę.
Papier. Panowie zaproponowali serwis, jakby jakieś bąble wyszły na ścianie, więc mega profesjonalne podejście.
A może? Uda mi się akurat jakoś uwidzieć tutaj tą ich wieżę.
Bardzo mi się to podoba.
Tych złych.
Tak samo na pochwałę zasługuje wykończenie krawędzi akrylem.
Jak...
Taki zabieg to już jubilerskie podejście do zlecenia.
O, jeszcze akryl.
Szkoda, że nie gram na...
Pani taśmę ściągnie.
Bo nie wiem co ustala ustawienia.
Robi się to.
Sobie ustawienia.
Mega profesjonalna praca, zabezpieczałem krawędzie taśmą, żeby materiał nie odpadł.
E, ustawienia graficzne może.
Super panowie.
No dobra, to się rozliczamy, co?
To pani tutaj
Aha. czterysta pięćdziesiąt?
Sterowanie, dobra, wszystko.
Proszę.
To
Bardzo również dziękuję.
Wygląda na to, że w dwie i pół godziny fachowcy uratowali sytuację i filtr się poddał.
pokojowe. Dobra.
Kwota czterysta pięćdziesiąt złotych wydaje się być bardziej niż rozsądna.
Tak. Akurat już jestem uzbrojony.
Mateuszu, prosimy o ocenę.
To co panowie, idziemy zobaczyć tą ścianę miłości?
To będę mógł sobie to przejść. To jest magia piękna. Tylko że... Nie no, akurat musiał tu się pojawić znowu niebieski. <laughs> Ale dobrze, że gram na pokojowy. A tutaj ja nie mam bloków nawet do przebudowania się.
Ściana miłości. Kocham pracę tych facetów. Uwinęli się w dwie godziny i to mega profesjonalnie.
Dobrze, że na polecenie mogę sobie zezwalać, bo chciałem zrobiłem tak.
Fajny patent na nacięcie filcu na rogach, żeby pasował. No i super, że sami zaproponowali, żeby położyć akryl przy listwach. Panowie, ode mnie macie serduszko.
Nie, tak nie dojdę przecież. Pyk, pyk, pyk. Dobrze, że akurat nie dotknę niebieskiego akurat.
Hmm.
W tej służbie zawsze trzeba być czujnym.
Hmm.
Wszystko jasne? Działamy.
Nowy sezon. Nic do ukrycia. Dziś o dwudziestej drugiej w T T V. Czasem z wrażenia odpada szczęka.
Nie wolno game mode'a tylko używać.
Mało co mnie odstresowuje.
A inne rzeczy mogę.
Kolanek, szczęka mu odpadła, weź zanurkuj.
Nowe odcinki Królowe Życia.
Może tak przejdę.
Jutro o dwudziestej drugiej w T T V.
No właśnie, ty, no, no to, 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 to jest mądry pomysł.
Kocham ludzi, którzy walą prosto z mostu w ryj.
No przecież, o!
Bez gwiazdy nie ma jazdy.
Dalej się zaczęło.
Ale tu nie mam drzewa przy...
Damy radę, wiesz kto, jak nie my.
Dobrze.
Wygląda się seksownie, wiatr powiewa we włosach.
Oglądaj tylko w T T V. Sponsorem programu jest Volkswagen, dostawca nowego T-Roca z reflektorami I Q Light.
Akurat mi jedno drewno, znaczy nie drewno, tylko dirt mi uratował. Ten to... O, tu jest jeszcze dirt.
Sponsorem programu jest John Dog, właściciel sklepu internetowego john dog kropka p l z karmami i akcesoriami dla psów i kotów.
I dobrze. Super jest tak.
Sponsorem programu jest Salus International, dystrybutor sprzętu do usuwania
Mieć dirta. Nie no, przez teraz przegram ten challenge. Dobra, akurat do trzech razy sztuka.
Tak, osiemdziesiąt złotych. Wyciągnij ręce do tyłu. To jest dziesiąta trzydzieści, zatrzymany.
Już zobaczmy, co tam było.
To jest wartość, myślę, ponad dziesięć tysięcy euro.
Jak były tam diamenty, to się wkurzę.
Czy jeszcze takie torebki są w tym melanżu? Wszedł, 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 wszedł.
Chcę się tylko dowiedzieć, czy tam były diamenty, czy nie.
Służba Odsuń się, odsuń się! Pod ścianę! To jest twój portfel? Woreczek z
Czy to było? Czy to był crafting? Ale miałem przechlapane.
Trochę przykro. Funkcjonariusze z Gdańska zamykają średnio trzydzieści lokali z nielegalnymi automatami do gier rocznie.
Zobaczmy, co tu będzie.
Dziś przygotowują się do zamknięcia kolejnego.
Było. Jak były tam diamenty, to się normalnie wkurzę.
Witam wszystkich. Za nami skuteczne wejście do punktu z nielegalnymi automatami na terenie Gdańska.
Może więcej.
Próbujemy w pierwszej kolejności uzbrojony gracza.
Okej, przegrałam, to kończymy odcinek. Cześć.
Ścigamy